Projekt ma otworzyć nowe możliwości inwestycyjne, stworzyć tysiące miejsc pracy i pozycjonować Kaszuby jako lidera zielonego przemysłu w Polsce. Powołano Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia.
Wczoraj odbyła się konferencja Przyszłość Gdyni i Pomorza, megaprojekt dla regionu i Polski, w której uczestniczył minister obrony narodowej. Podczas wydarzenia powołano Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia.
Mamy wielki, ambitny plan Kaszubia. Projekt Zielonego Okręgu Przemysłowego wykorzystującego bezpieczeństwo i gospodarkę, szlaki komunikacyjne, transportowe i handlowe oraz budujący potencjał z wykorzystaniem właśnie najtańszej i najbliżej zlokalizowanej energii.
Jestem ogromnie zbudowane, ponieważ od dwa tysiące czternastego roku w zasadzie zabiegaliśmy o, o wszystkie te inwestycje, zarówno drogowe, kolejowe, idea Doliny Logistycznej Portu Gdynia, gigantycznego rozwoju gospodarczego, mówimy o terenach powiatu puckiego, wejherowskiego i Gdyni oczywiście.
Pomorscy samorządowcy dostrzegają w inicjatywie potencjał, który może stać się kluczowym impulsem dla dynamicznego rozwoju regionu.
A Kaszubia jest fantastycznym projektem na bardzo dużym obszarze i tutaj tak naprawdę to będzie rola samorządowców, którzy właśnie pod kątem planów zagospodarowania, dozbrojenia i skomunikowania terenów drogami dojazdowymi, czy wykorzystają faktycznie szansę na to, żeby w tych miejscach powstały takie całkiem spore zalążki działalności gospodarczej. To są dodatkowe podatki z podatku od nieruchomości dla miast, dla gmin. Z tego można realizować kolejne inwestycje dla mieszkańców, z tego można realizować kolejne działania społeczne. Także no, wielki, wielki projekt.
Kaszubia ma zostać zlokalizowana w otoczeniu powstającej elektrowni atomowej oraz farm wiatrowych i pozwolić na rozwój między innymi nowych technologii i branży zbrojeniowej.
Wykorzystajmy energię, którą produkujemy. Najbliżej wykorzystajmy ją miejsca jej produkcji. Wielkie farmy wiatrowe na Bałtyku, farmy fotowoltaiczne na lądzie, elektrownia atomowa na Pomorzu. To wszystko stanowi gigantyczną podstawę do rozwoju przemysłowego. Zielona energia, bezpieczna energia, tania energia, co najważniejsze, posłuży na inwestycje, które tutaj zaplanowaliśmy.
Celem projektu Kaszubia jest między innymi wzmocnienie infrastruktury drogowej, kolejowej, energetycznej, rozwój nowych technologii.
Stworzy unikalną szansę dla rozwoju przemysłu, dla rozwoju innowacji, dla rozwoju technologii właśnie w tym obszarze Polski. Polskę czeka przebiegunowienie, dlatego że kiedyś całość przemysłu była na południu kraju, teraz ze względu na tani prąd i na jego bliskość i dostępność będzie to północ, czyli tutaj, na Pomorzu.
Podczas konferencji zapowiedziano również rozpoczęcie inwestycji, o którą od lat zabiega Gdynia i okoliczne samorządy. Chodzi o budowę Drogi Czerwonej, która ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
No to jest coś, na co naprawdę mieszkańcy, port, marynarka wojenna czekali dziesięciolecia.
To jest dzisiaj dzień, w którym mówimy o tym i przypominamy, że Port Gdyński to jest port podwójnego przeznaczenia. Nie tylko port cywilny związany z gospodarką morską, ale również port wojenny. I dla obu tych funkcji portu i żeby te funkcje się rozwijały, Droga Czerwona jest składnikiem koniecznym.
Celem całego projektu ma być także między innymi zrównoważony rozwój Pomorza i bezpieczeństwo całej Polski, co jak mówią samorządowcy, wcześniej zostało zaniedbane.
Także znajdujemy się w strategicznym miejscu i to, co zostało zaniedbane przez rząd PiSu, przez ministra Macierewicza, który słyszeliśmy, jak e, w ogóle, no to jest szokujące, że pisma z NATO zostały zablokowane i nie, nierealizowane były inwestycje w ramach e, Północnoatlantyckiego e, Paktu NATO. Dla mnie to jest niepojęte. My sami dostawaliśmy negatywne odpowiedzi od późniejszego ministra Błaszczaka. No i dla mnie to jest wielka, wielka radość, że ten ostatni rok to jest bardzo dynamiczna praca.
Prace nad projektem Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia są wciąż w fazie intensywnych przygotowań, a jego autorzy zapewniają, że wkrótce pojawią się szczegółowe informacje dotyczące kolejnych etapów realizacji.
Za miesiąc będzie gotowy raport w ramach Paktu dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe. Tam wskażemy te inwestycje. Już w tym momencie rozmawiamy z samorządami, gdzie mogłyby powstać jakie inwestycje, jeśli chodzi o te fabryki, o te cztery doliny. I chciałbym, żeby pierwsze inwestycje pojawiły się tutaj już tak realnie za trzy lata.
W wydarzeniu udział wzięli między innymi przedstawiciele rządu, samorządów, środowisk biznesowych i naukowych.